Siemano. Witam w trzecim odcinku Darksiders. W poprzednim odcinku nie było komentarza, ponieważ e, problem. Więc może szybko powiem, co się stało w tamtym odcinku, a więc e, zostaliśmy wezwani przez, e, można tak powiedzieć, przełożonych. Mm, Prawo zostało złamane. Nasz bohater, a więc jeździec apokalipsy, został przyzwany przez kogoś lub przez coś, nie wiadomo właśnie dlaczego. Niezgodnie z prawem do domu i właśnie teraz szukamy odpowiedzialnego za te czyny. Dostaliśmy w ostatnim odcinku zadanie, aby znaleźć,
How long was I gone?
In Earth years, about a century. Long enough for the last of the mouth-breathers to die off.
Then the Third Kingdom is lost.
żeby znaleźć demona Vulgrima. A teraz właśnie się dowiedzieliśmy, że nie było nas na ziemi przez około tysiąc lat. Tak więc pamiętamy, apokalipsa była to od pierwszego odcinka minęło te tysiąc lat. A teraz widzimy, zamiast ludzi są zombiaki.
Subtle. I almost didn't hear you coming.
Vulgrim.
Jaki on ma głos.
The Council finally took me seriously. If so, you're surely not empty-handed. For this shall be the briefest of introductions. <laughs>
I tutaj widać te duszki, które zebraliśmy podczas naszej dotychczasowej drogi. Chyba wszystkie oddajemy właśnie Vulgrimowi.
There were a few young ones. Spectacular.
No zajebisty jest.
You seek the power behind the one called Destroyer.
Naprawdę podoba mi się. No a ten Destroyer to jest ten właśnie, który nas pokonał.
You will find the answers and the font of his power there.
Ten pierwszy boss.
Oh, such haste to die. You aren't even a shadow of your former self. You wouldn't last a heartbeat. Besides, the way to the tower is shrouded by demon magics. Even I do not know the way.
Who does?
Feed my hunger, and I'll feed your curiosity.
No i my musimy teraz e, dać mu jedzonko w postaci pięciuset dusz. E, na koncie mamy dwieście dwadzieścia cztery, a on wtedy nakarmi naszą ciekawość. I po prostu musimy tutaj rozwalać przeciwników, a z nich będą wylatywały mm, dusze. I tutaj mamy mapkę. Pierwszy. No i dzięki niej możemy zobaczyć, gdzie są akurat w tym przypadku skrzynie. Pięknie ta pierwsza skrzynia dała nam, proszę bardzo, jakoś około sto dusz, więc mamy o sto mniej do zebrania. Tutaj właśnie nad nami jest, albo pod nami następna skrzynia, do której właśnie nie wiedziałem, jak się dostać. Może wy mi podpowiecie, ale nieważne. Ta skrzynia jest nieważna. Jeszcze tylko około sto pięćdziesiąt dusz. I ogólnie na razie się zastanawiam, czy podoba wam się ta seria. Tak więc e, jeśli oglądasz ten odcinek, no to po prostu dajesz lajka, jak ci się podoba. E, dajesz, że nie lubisz, jak ci się nie podoba, nie? Proste. I po prostu zobaczę, no jak będzie duża większość e, osób, którym nie będzie się podobała seria Darksiders, po prostu zakończę.
Miałem. Widziałem, że już większe zadowolenie widzów Saints Row. Pięknie go rozwaliliśmy. No tutaj niestety nie będzie duszek niebieskich, ale życie też się przyda. Tutaj dobrze mi szło rozwalanie tych potworów właśnie. Ale przyszedł boss. Troszkę moje tutaj, ale rozjebał, że tak powiem. No jak tak z ostatniego odcinka rozwaliliśmy tego bossa, to tym razem mi się nie udaje. Jakby zwiększył swoją siłę. No i to już chyba będzie ostatni. Jego strzał zaraz. No właśnie. W tym momencie nas rozwalił. No i zaczynamy wszystko od nowa. Niestety, a już było prawie czterysta dusz.
What would you ask of this humble merchant?
A tak to wracamy do znów dwustu.
Ale w niecałe dziesięć minut zdobyliśmy prawie wszystkie duszki. Więc myślę, że teraz będzie podobnie. Ale już mamy trzysta trzydzieści. Tak więc będzie bez lipy. Teraz wybierzemy sobie inną drogę. Zobaczymy, czy właśnie na tej innej drodze są jakieś skrzynie. Są w porządku, tak więc można iść. <laughs> Wrona wyglądała jak zombiak. No a z tej strony również jest ten sam boss, ale już bez tych e, trzech nocników. Więc no zobaczymy tym razem, jak nam pójdzie. No początek nie za dobry, już pół życia nam e, wziął, już prawie całe życie. A na szczęście tutaj mamy właśnie skrzynię z życiem. Tak więc jak coś, to możemy sobie e, dorobić i już ten pasek nam zabrał. A ja tutaj nową taktykę sobie ubrałem co do walki z nim, czyli po prostu dwa ataki mieczem, no albo czasami trzy i po prostu trzeba uciekać jak najdalej. Tutaj chciałem go rzucić, ale właśnie mi się nie udało. I jeszcze raz zaczynamy wszystko od nowa, ale tym razem już mamy tyle samo e, duszek, co mieliśmy. trzysta pięćdziesiąt trzy. No a ten nasz niebieski smoczek się tutaj niecierpliwy, no i już go atakujemy. Tak więc dwa ataki i skok w bok. Miejmy nadzieję, że to się powiedzie tym razem. Do trzech razy sztuka w końcu, nie?
Więcej niż dwa trzy razy nie ma co go atakować, bo on po prostu już odda i szkoda życia. Już cały pasek zjedzony. No i właśnie udało nam się go pokonać. Bardzo dobrze. A więc troszkę w tym powiedzeniu jest do trzech razy sztuka. No i dzięki temu mamy trzysta siedemdziesiąt osiem duszek. Zobaczymy, czy tutaj jest jakieś przejście, ale raczej nie będzie. Nie ma. O, a tu mamy jakieś metro. Zobaczymy, co tu się dzieje. No i już trochę nieco ponad stówka została do końca. Okej. Wiemy, jak pływać. Właśnie znaleźliśmy tutaj artefakt. Soldier. Z tym artefaktem zgłosimy się do Vulgrima i on nas nagrodzi. Tutaj mam mały problem z zejściem z tego gówna właśnie. Nie wiem, jak to się... Nie mam pojęcia, jak to się robi. I proszę bardzo, czterysta osiemdziesiąt osiem dusz. Tak więc jeszcze trzysta dwanaście i kończymy to zadanie. Które no bądź co bądź sprawiło nam trochę kłopotu.
I tutaj właśnie postanowiłem sobie zapisać grę, bo te kompy potrafią sprawiać, łatać różne figle. A to zostało tylko dwanaście. Mm, jeszcze tylko sześć. I to właśnie ostatni przeciwnik, który mogliśmy rozwalić. Tak więc wracamy do Vulgrima.
These ancient gates have a mind of their own, but with this you may reach an understanding. Beyond the gate, seek out Samael's prison. Once, Samael was close in power to the Dark Prince himself. Some might even say, a threat. You will find he is no friend to the Destroyer. Seek me out when you've gathered more souls. I will make it worth your while.
No tak więc dostaliśmy artefakty złote.
We have enough souls to feed Vulgrim's hunger. Now, maybe he'll feed our curiosity.
A tu nie mamy wystarczająco dusz, aby dalej
Farewell.
dać Vulgrimowi. Ale teraz mamy nowe zadanie, aby znaleźć Samuela i jego więzienie. A dostaliśmy E W G, czyli tak jakby przyzywacz ziemi. Zobaczymy, co to potrafi. To jest właśnie ten artefakt. Tak jak mój poranny pomysł. O, a to jest ten ziomek z początku, z pierwszego odcinka.
The whole call of my ancestors, awakened at last from the dreamless sleep. Then we are free.
None are free while the Destroyer still breathes.
Hmm.
The Destroyer, yes. To his service we are bound, though enemies we remain. So his enemies we call friend.
Ten golem sepleni. Jak chcielibyście zobaczyć Angola, który sepleni, to właśnie to jest ten golem.
Pass now, friend. Must bring victory. Must bring freedom.
No i dobra. Myślę, że ten odcinek można zaliczyć do zakończonych.
If that was the gate, I can't wait to find out what's behind it.
Tak więc za, za tą e, bramą e, pojawimy się w następnym odcinku. Tak więc do zobaczenia. Siemano.